Do waszej matury rozszerzonej zostały 4 dni. Dzisiaj mam dla was zadanie na dwumian Newtona, tak bym powiedział, bo to nowość w tym roku, wzory n-tego stopnia was obowiązują, więc żebyście się nie dali zaskoczyć znowu.
A po co mi ta matma?
A tutaj trzymajcie odpowiedź do poprzedniej pracy domowej. A jakby ktoś nie wiedział, na czym polega trójkąt Pascala, to też jakiś czas temu zrobiłem taki materiał, polecam. W rozwinięciu wyrażenia a plus b do n tej dla pewnego n należącego do n, czyli zbioru liczb naturalnych, suma współczynników przy wyrazach an minus 2 razy b do drugiej oraz an minus 1 razy b jest równa 66. No dobra, słuchajcie, otwieracie kartę wzorów i patrzycie na środkowy wyraz. Tam jest n nad k, tam jest bla, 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 ja ten wzór tam wpiszę, natomiast to, co najważniejsze, to jest sobie n nad k razy a do potęgi n minus k razy b do potęgi k, bla, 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 plus coś tam, coś tam. Chodzi zawsze tak naprawdę, patrzcie sobie właśnie na to. I my na to spojrzymy dwa razy. Czyli najpierw sobie spojrzę na to w ten sposób. Czyli jeżeli ja tu mam n minus 2, to zauważcie, że to moje k do tego wzoru to jest ta dwójka, tak? Czyli ja wiem, że tu będę miał n nad 2, no i razy to a n minus 2 razy b kwadrat, tak? Natomiast tutaj w tej sytuacji to moje k tak naprawdę jest równe 1, bo tu też jest jedynka przy b. I tu mam n nad 1 razy a do n minus 1 razy b. Ok? I oni nam powiedzieli, że suma tego i suma tego, bo to są współczynniki, jest równe 66. Czyli mamy tak naprawdę zadanie na równanie na dwumiany w gruncie rzeczy. Czyli tak naprawdę n nad 2 plus n nad 1 jest równe 66. Jest coś takiego w karcie wzorów na taką sytuację, kiedy mianownik jest o jeden większy w jednym z tych dwumianów, a liczniki, znaczy liczniki góry są takie same. I z tego tak naprawdę dostaniecie z tej własności to będzie n plus 1 na górze nad tym większym dołem, czyli nad dwójką. Macie te wzory, żebyście ewentualnie mi uwierzyli, a nie na słowo. Tu tym sposobem mamy po prostu takie równanie z dwumianem. Słuchajcie, powinno być ok. Rozpiszmy sobie dwumian, to będzie tak, n plus 1 silnia przez 2 silnia i tu n dodać 1 minus 2, to się zrobi n minus 1 silnia. O, równa się 66. No to n plus 1 to będzie tak naprawdę, n plus 1 to będzie n minus 1 silnia razy brakujące czynniki, czyli razy n i razy n plus 1. Ok. No czyli mamy, no i tu 2 silnia to jest 2, czyli ja to pomnożę przez 2. Czyli wyjdzie mi tutaj, że to jest n razy n plus 1 i to będzie 120 plus 12, 132. I teraz tak, takie równanie to sobie możecie machnąć, że tak powiem, funkcją kwadratową, równaniem kwadratowym, przemnożyć delta i bla, bla, bla. Ale jeżeli jesteście w kombinatoryce, w liczbach naturalnych i tak dalej, to słuchajcie, jest taki patencik, który polecam, żeby się nie narobić nie wiadomo po co w tych zadaniach, bo słuchajcie, Co mamy tutaj po lewej? To jest iloczyn dwóch kolejnych liczb naturalnych. Mamy dostać 132. Co może odgadniemy? Może 12 razy 11, jak dwie kolejne? 12 razy 11. O, 132. Czyli jeżeli 11 razy 12, to n jest równe 11, bo wtedy n plus 1 da nam 12. Czyli n jest równe 11, koniec zadania. Słuchajcie, super, hiper szybko. Oczywiście z kwadratówki to wyjdą wam dwa rozwiązania, bo tu pewnie będzie jeszcze minus 12. Tak, jeszcze minus 12 powinno wyjść, bo będzie minus 12 razy minus 11, minusy dadzą plus i też wyjdzie 132. Ale za liczenie delty wam punktów nie dadzą, także możecie sobie odgadnąć w takiej sytuacji, nie ma problemu. A bardzo często w zadaniach kombinatorycznych i tego typu jak tutaj, gdzie rzeczywiście macie iloczyn jakichś kolejnych liczb naturalnych, można spokojnie spróbować sobie odgadnąć, nie ma problemu. No, mam nadzieję, że spoko zadanie. Życzę takiego zadania na maturze w maju. No bo jak wiecie co i jak, to jest bardzo fajne. Ogólnie dużo tych nowości, które nie wiem, czy zauważyliście, ale dużo tych zadań, które są nowe, no jakbyście mieli pierwszy raz je robić na maturze, to może być ciężko. Natomiast twierdzenie Darboux, te dwumiany Newtona, jakiś tam walec stożek, podstawowe wzory też są spoko. Jakieś tam twierdzenie o trzech ciągach też jest szybko migiem do zrobienia, nie? No może trochę więcej zabawy z pochodną funkcji złożonej, no ale to załóżmy, wiecie, no coś tam się dzieje, też nie jest aż tak źle, nie? No i tu trzymajcie jakieś podobne zadanie do przećwiczenia, o ile coś znajdę podobnego w ogóle, żebyście sobie ten dwumian przećwiczyli. Miłego dnia życzę i do usłyszenia jutro o 20:30.
A po co mi ta matma?